Siemanko, dzisiaj w takim piknikowym klimacie delikatnie będziemy testować dwa dozy. Jeden klasyczny czarny, którego reprezentuje Bugatti od Buddy, a drugi zero bez cukierków, który reprezentuje Supla. Także testujemy najpierw ten z cukrem. Trochę się ręce trzęsą, trzeba uważać, żeby się nie rozlało. Barwa jak każdy inny energetyk. Jak smakuje? Smakuje podobnie do Tigera, bardzo dużo cukru. Teraz bierzemy się za białego. Także spróbujemy po troszkę i ocenimy temat. Taka sama barwa. No smakują podobnie, smakują podobnie. W tym jest troszeczkę mniej jakby cukru, bo jest zero. Nie powinno go być wcale w sumie, ale chyba, chyba jest troszeczkę, bo smakują podobnie. Opakowania, jak widzicie, na najwyższym poziomie. I co? Nic, nic wielkiego. No, smakuje jak każdy inny energetyk. Dałbym w smaku jeden i drugi to tak sześć siedem w skali od jeden do dziesięciu. A jeśli chodzi o opakowanie, tak jak widzicie, no to jest dziesiątka, nie? Dziesiątka. Opakowanie jest naprawdę fajne. Obydwa te dozy kosztują pięć pięćdziesiąt. Także w każdej żabce znajdziecie. Aczkolwiek jest problem z tym czarnym, bo ciężko go dostać czasami, bo wykupują bardzo szybko. Tych zero jest pełno, a tamtych nie. No i w żabce, tak jak Budda już pokazywał na relacjach, macie taką lodóweczkę, gdzie sobie bierzecie z lodóweczki. Musicie sobie obczaić. Także tyle. Trzymajcie się, zostawcie lajka, zostawcie suba i komentujcie. Jedziemy dalej.